Mózg.
Mózg cię boli? A lata ci czy nie?
To słuchaj. Napierdala... Nie, bez kitu, to...
A chyba ci szczuplina buja chyba, co? Czy mózg ci lata?
Głową ja macham sam, ale głowa mnie, mózg mnie lata osobno, tak wiesz. Nie, nie, ja wiem, o co chodzi, nie? Że... Nie, bo czuję, nie?
O.
Albo jakieś robaki... Ostatnio oglądałem program, to pokazywali, jak normalnie do mózgu robaki wchodziły, te białe.
<laughs> Gdzie to widziałeś?
Białe, nie były takie, wiesz, jak na rybie, tylko chodziło o... o, o takie robaki wrzonowe, nie?
Wzonowe.
I się do mózgu... Nie? Bo ci językiem wypierdolę.
Ale jak z tym mózgiem dalej?
Nie, boli mnie, serio. Śmiejcie?
Gdzie cię mózg boli, jak ty masz mózg wielkości tego?
Kutasa!
I słychać jak bum, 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 bum.
Nie, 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 boli mnie.
Tak? Co cię boli?
No.
Mózg! Od myślenia.
Słuchaj, ja słyszę, jak mi lata, tak? Przecież czuję, nie, że mi boli, tak?
No ale to musi być małe, jak czujesz, że lata.
Patrz, normalnie jak tak stoję, patrzę, siedzę na ciebie, patrzę, to jest okej, tak? A jak robię tak, to mi lata coś. No to co to może być?
No ale to musi być małe, jak słyszysz, że lata.
Papierek.
Papierek.
Idzie, mam. Ja spierdalaj, też mi do mnie dojebałeś. Mózgu nie masz, idź pójdź.
<laughs> Mózgu nie.